Cześć wszystkim, z tej strony Spawi, zagramy sobie dzisiaj w League of Legends. Tutaj będziecie gdzieś mieli link do subskrypcji, więc możecie go kliknąć, zasubskrybować mój kanał. A pod spodem w opisie macie link, przez który możecie rejestrować się do League of Legends i grać. Może nawet razem ze mną, czemu nie? A dzisiaj lecimy sobie Akali na topa, jest to random, więc trochę YOLO tutaj trzech chciał iść na mida, Anivia, Instalock, takie tam sytuacje, nieważne.
Witaj w Summoner's Rift.
My gramy na Singeda, więc zaczynając z tym byłoby strasznie głupio. Czy zaczniemy z tym? To byłoby strasznie YOLO znowuż. Będzie biła P. Idziemy YOLO. A co tam?
Najważniejsza jest symetria.
30 sekund do pojawienia się stworów.
Singed jest słaby na początku, no ja też nie jestem jakimś bogiem tej gry. Mamy dwóch WW w dżungli, więc to jest... No, wiecie, jak teraz WW działa na tym patchu. Na tej nowej dżungli masakrycznie po prostu, ale są nerfy szykowane, więc całkiem spoko. Będzie mniejszy damage z ulta, W będzie miał krótszy czas działania i co tam jeszcze?
Kroczymy tą samą ścieżką.
Aha. I co tam jeszcze?
Pojawiły się stwory.
A, i ult będzie miał większy lifesteal, tam o 5% bodajże, ale <clears throat> to i tak. Nie wiem, czy to będzie taki duży nerf. Tak, będzie grany straszny. To będzie silnym champem i tak. No ale no nie tak przesadzonym jak teraz, nie? Straszliwy damage. Straszliwy damage. Według mnie ten item do jungli powinien być jeszcze znerfiony. Ale zobaczymy. Ten, co działa jak flara. To fioletowe ulepszenie. Masakryczny damage. Masakryczny.
Wahanie może doprowadzić do klęski.
Singed. Ciekawe, czy się spodziewał AP na topie. Dziwne.
Rozumiem.
Troll? Lol, what the fuck.
Poruszam się sprawnie.
Nie wiem, o co mu chodzi. Ale okej. Dla mnie spoko.
Zgoda.
Co to jakiś troll? What the fuck, no serio? Akurat nagrywa mi troll. Chyba że ma laksy, nie? Ma jakiś duży ping i nie może nic robić. A my nie jesteśmy dobrymi graczami, żeby mu pozwalać. Trzeba takie sytuacje wykorzystywać, nie? To są
Bez wątpienia.
free punkty. Zresztą chuj wie, czy on bejtuje, czy coś. Zapingujemy, bo wiadomo, jeszcze jakieś pro
Kolejny niegodny przeciwnik.
place'y zrobi zaraz i będzie tak. Ojej, ale zjebałem.
LOL! Dobrze wziąłem teleport. Teleport to będę gdzieś tam sobie gankował.
Honor stanął na ostrzu noża.
No i nie wiem, że będę grał z WW na topie, bo to będzie straszne, nie? <laughs> Myślałem, że będzie Singed, będzie cool.
Stąpaj ostrożnie.
A tu taki chuj. Oni też mają Zeda, ojej, dwóch Zedów. Masakra.
Rozumiem.
Jebany WW.
Zgoda.
To zasrane ścierwo. Idź stąd, ćwoku.
Stąpaj ostrożnie.
Pa, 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 pa. Nie chcę potki spalać, bo jeszcze tamten może wrócić. Ojoj, to teraz hity.
Przez osnowę zmierzchu.
Co to ścierwo się leczy? To prawda, bez many jest...
Najważniejsza jest symetria.
Gorzej jak będzie na szósty od razu mnie zultuje, nie? I tyle to będzie, tak by to wyglądało na linii. Nie mógłbym nic zrobić. Lol, moje last hity, co ja robię? SS-y?
Skup się.
What the fuck? What the fuck? No ten zaraz mnie zultuje, no lol.
Wahanie może doprowadzić do klęski. Poruszam się sprawnie.
Singed jednak awczy. Kurwa, tylko żeby ulta nie miał.
Kroczymy tą samą ścieżką.
O, nie ma many.
Poruszam się sprawnie.
O lol, nie kanion minion.
Jak będzie miał ulta, to mnie po prostu zje. Po prostu mnie zje. Ajajaj, nie mogę tam podejść nawet.
Rozumiem.
Moi giną przy smoku. No nie. Czemu WW na linii? Czemu WW?
Wahanie może doprowadzić do...
Jeszcze nagrywam akurat AFK nie jakiś, nie? Nie mam pytań.
Sojusznik pokonany.
Zrobię to.
Przeciwnik pokonany.
O, killa zapali. Gdzie jest Singed? Dawać Singeda. Trzy razy lepszy team widzę od nas. Aha. <laughs> Good luck.
Kroczymy tą samą ścieżką.
No nic nie zrobią, ma taki atak speed teraz, że to jest masakra.
Najważniejsza jest symetria.
Sojusznik pokonany.
Niezbędna ofiara.
Na razie to ja mogę cwaniakować, później to będzie mnie jadł, jak będzie chciał.
Cel oznaczony.
Dobra. Jak się puszuje, to niech się puszuje. Lol, jak on się leczy! Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. Jeszcze go Z może zgankuje.
Zrobię co trzeba.
U mnie też jest sesja jak coś. Żebym sobie zwardował. Wiadomo. Co on tam kombinuje?
Wszystko we zmierzchu.
No, trochę słabo, że akurat Singed poszedł AFK, nie?
Niezbędna ofiara.
Ale ja tego nie ustalam, tak? Nie zrobiłem tego specjalnie. Wow, why me?
Pum.
Beznadziejnie.
Przeciwnik pokonany.
O, W jest tam. Ja będę puszował. Czy mogę się tam tepnąć do nich na bota? Kurde. Jadę.
Skupienie. Honor stanął na ostrzu noża.
Udało ci się zabić wroga.
Oh, that was hard. Trochę tutaj przesadziłem. Ale kill jest! Nie? To było trochę yolo. Nie powiem. Przebicie, bla bla bla. Weźmy to, weźmy to. Weźmy dwa poty, jebać warda.
Przez ofiarę zmierzch.
Skoro tamten awczy. Karma jest dojechana, Korki też trochę tu cwanaczyło. No nieźle gra ten Korki, widzę, dobrze forma. Co ma WW? Więcej atak speeda. No i to gówno kupił.
Kroczymy tą samą ścieżką.
Report fucking riot. Aha. Dawać robić Drake'a. Jeszcze go porobi ten Z.
Najważniejsza jest symetria.
U mnie są SS-y, chyba że się czai w dżungli na mnie. Jest Drake!
Kolejny równy przeciwnik.
No nie. Dobra, WW jest tam. Zwardujmy sobie gdzieś tu.
Skup się.
I puszujemy, no. Easy. Easy. Dobra. Forma nie najgorsza, no gram solo linię praktycznie, więc oj. Bo tam jest.
Sojusznik pokonany.
A jeszcze ich jadą, nie?
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Ale mamy Drake'a. Pa, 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 pa. Tam na bocie mi się trochę poszczęściło, ale... Jebane gówno przyszło. Więcej atak speeda.
Stąpaj ostrożnie.
Yes. <sighs> Jak on się leczy, what the fuck.
Rozumiem.
Jeszcze ta wieża mu daje tego, nie?
Kolejny niegodny przeciwnik.
No i Z idzie mi narąbać, nie?
Poruszam się sprawnie.
Aha. Moje fragi, a Z jest najedzony jakoś? No i tam jeszcze ma odporność na AP, no to nie. Szczególnie z WW.
Zgoda.
67. Jak mnie zultuje, to mam porobione.
Wahanie może doprowadzić do klęski.
Pum, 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 purum, pum, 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 pum. Dobra, cofnę się. Easy. Nie wiem, gdzie jest WW.
Przeciwnik pokonany.
Dobra, pojechali Zeda. Nie, to Korkiego.
Sojusznik pokonany.
ZWW, nie wiem, gdzie jest WW.
Przeciwnik pokonany.
Pewnie jungle robi.
Cel oznaczony.
Pa, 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 pa. O, WW na dole, to możemy puszować. Żeby się tam nie porobili, nie?
Przez osnowę zmierzch.
Przeciwnik pokonany.
I mam 11 level, nice.
Sojusznik pokonany.
Zgoda.
Dobra. Czas spadać. Powinni mieć jungle. Nie mają. Pum, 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 pum. No na tym topie. O lol. O luju.
Wahanie może doprowadzić do klęski.
Przyjdzie zaraz WW i mnie dojedzie.
Kroczymy tą samą ścieżką. Stąpaj ostrożnie.
Jestem trochę najedzony, ale...
Poruszam się sprawnie.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Udało ci się zabić wroga. Zniszczono twoją wieżę.
Najważniejsza jest symetria.
Przeciwnik pokonany.
Ale są zjedzeni! Akali, lol, lol.
Niezbędna ofiara.
Kurde, nie mogę podejść do tej farmy. No i fuck it. Idę stąd. Starczy tego gridowania. Na tym topie.
Rozumiem.
Chyba mają warda.
Seryjny zabójca.
Puf, zniknął ten korki.
Poruszam się sprawnie.
WW tu idzie, niedobrze. Run, guys.
Rozmowy zmierzchu.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
No nie, Z idzie po mnie.
Kroczymy tą samą ścieżką.
Dobra, ja się cofam. Nie mam wyjścia. SS. Kupimy sobie itemy. Druga poleci Zonia, bo biją. Akurat mam zresztą, więc...
Najważniejsza jest symetria.
Idę topa. A peresy? No, w sumie mamy trochę tych HP. Draco up. LOL, wzięli Drake'a, nie?
Skup się.
Uch.
Przeciwnik pokonany.
Farma nie może się marnować.
Nie.
Nie no, poddają. Aj, taka gra. Z ludźmi, no masakra po prostu.
Wahanie może doprowadzić do klęski.
Sojusznik pokonany.
O, patrz, co ich robią.
Honor stanął na
Ale naprawdę WW jest teraz tak przesadzoną postacią. 154 farmy. No gram solo, nie, no to... <laughs> Między 180.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę. Seryjny zabójca.
O, przesadziłem trochę.
Koniec serii.
Przesadziłem trochę. Przesadziłem trochę. <laughs> No, nieważne. Mogłem jeszcze użyć... Aj, nie użyć. Aj. Niepotrzebnie flashowałem. Zresztą korki to jest do zjedzenia, nie? Easy. Report Z.
Don't give a fuck. Lichbane, nie stać mnie, ba. Pff, dupa.
Stąpaj ostrożnie.
No nie wiem, co ten Singed zrobił. No ja to mu pewnie wyjebało i tyle. Jest jakiś wardzik jak coś, żeby mu no postawcie jakiegoś warda, no.
Rozumiem.
Co ten WW wyczynia, ty? LOL. O lol.
Przeciwnik pokonany.
Cel oznaczony.
Przeciwnik pokonany.
Jadę dalej.
Zgoda.
Pam, param, pam, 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 param, pam, pam, pam. O już, myślałem, że nie wezmę miniona. Ale to byłby fail.
Kroczymy tą samą ścieżką.
Dobra. No i tu wstaną. Dobra, idę zrobić golemy. Ha, mówiłem. Hep, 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 hep. Może bejty zrobimy. I złapiemy Zeda. Kurde, to jest wart. Dobra, pójdę naokoło, zobaczę.
Stąpaj ostrożnie.
Chociaż on robi tego. Reda. Sprawdźmy. Dzięki za reda.
Udało ci się zabić wroga.
Dzięki za reda, stary.
Przez osnowę zmierzchu.
Przeciwnik pokonany.
Pam, pam. O, WW.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Biegnę.
Seryjny zabójca.
Okej. Nie wiem, po co nie grałem jeszcze.
Do klęski.
Koniec serii.
Zmasakrowani są. Nie chcę nic mówić. Dobra. Mam na zonie. Mam na zonie, cofam się. Serio będą to grać nadal? This guys.
Poruszam się sprawnie.
Może mi się tam tepnął?
Easy. Jak ward znika, to nic się nie dzieje.
Zgoda.
Jak widzicie. No, podbijajcie pod tą wieżę. Wjeżdżamy topem. Nic nie zrobię tutaj.
Spustoszenie!
Gdzie jest Korki? Tu jest Korki.
Kup się.
Nie no, tu go nie zjadę. <laughs> Nie ma takiej opcji nawet. A widzicie, wszyscy wygrywamy. Na początku był rage, bo mi zabrałeś linię, bla bla bla, ale jak wygrywamy, wszyscy się kochają. Jest grubo.
Jedna ofiara.
Korki jest na bocie. Zeda to powinienem ścisnąć nawet pod wieżą.
Honor stanął na ostrzu noża.
Chyba ktoś do mnie idzie. Z WW.
Rozumiem.
No kurwa, ten ult jebany. Mam zonie, what the fuck? Ale nie, i tak mnie ich nie porobił, no. Dostałem dwa ulty na ryj, nie no. Patrz teraz. Całe HP prawie, nie. Jeden ult. Zbalansowany shit. Ale nie jesteś słaby, ja bym tu wyjebał kulkę. No ale dobra. Ajajaj. Blue? Idę po reda. Te W bije strasznie, no to jest takie ścierwo.
Nowe zmierzch.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
No nie mamy Drake'a, mamy dwa Drake'i, co daj drugi? O, cool, akurat pójdę zrobić sobie reda.
Poruszam się sprawnie.
Hop, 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 hop. Gdzieś była karma, dojechałbym ją. W tylko z ultem może mnie zrobić. Bez ulta jest useless jak jebanie.
Stąpaj ostrożnie.
Udało ci się zabić wroga.
Puf, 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 puf.
Kolejny niegodzien
Ja idę na topeła.
Zgoda.
Albo zrobię jeszcze tego szczura. Buja!
Easy, easy.
Sojusznik pokonany.
Jeszcze ich porobią?
Nie do powstrzymania.
No nie bardzo. Dobra.
Samą ścieżką.
To ja jadę topem.
Przeciwnik pokonany.
Nie wiem, czy wam to będę wrzucał, no bo trochę bez sensu, nie? No strasznie łatwa gra. W sumie.
Dominacja.
Takie też są gry, nie? Jolo. Czemu nie? O, i się poddali, nie? Także no co, dzięki za oglądanie, pamiętajcie o tych subach, o tych reflinkach i widzimy się w kolejnych odcinkach. Na razie.